W niedzielę 23 stycznia odbyła się siódma kolejka Lubartowskiej Ligi Halówki. Padły następujące wyniki. Profgips rozgromił drużynę Drink Teamu 9-1. FC Porno wygrało 3-2 z LKS Skrobów. Brzeźnica KS 1-0 pokonała Inwot. KS Wiadukt zremisował 3-3 z Iskrą Team. Home Broker uległ 1-3 ekipie FC Jacek. Sąsiedzi przegrali z Galaktywem 0-1. Kopernik zremisował 3-3 z Promilem Lubartów. BZB Brzeźnica wygrała z LZS Lisów 3-1. GUKS Firlej 4-1 pokonał Glaspol. PGE odniosło zwycięstwo nad drużyną Drinkers A 3-2. Alwernia nie dała rady ekipie KS Dario, przegrywając 0-3. BP Złota Grota 2-0 pokonała Fearless. W pierwszej lidze w tabeli po 7 kolejkach Lubartowskiej Ligi Halówki prowadzi KS Wiadukt z 10 punktami. Drugie miejsce przypada ekipie Profgipsu 9 punktów. Trzecie i czwarte miejsce zajmują drużyny Galaktyw i Home Broker, które również mają na koncie 9 zgromadzonych punktów. Ostatnie miejsce w tabeli zajmuje Drink Team, który jak dotąd pozostaje bez punktów. W drugiej lidze liderem jest Fearless, który zgromadził 9 punktów, podobnie jak drugie PGE oraz trzecia BZB Brzeźnica. Tabelę zamyka Promil Lubartów z jednym zdobytym punktem. W klasyfikacji najskuteczniejszych zawodników w pierwszej lidze z 7 zdobytymi bramkami prowadzi Łukasz Bordzoł, Iskra Team. W drugiej najskuteczniejsi są Arkadiusz Rusinek i Rafał Rybak, którzy strzelili dla drużyny Fearless po 10 bramek.